Witam serdecznie. Toyota Corolla z 2020 roku z przebiegiem około 70 tysięcy kilometrów. Samochód jak zawsze z polskiego salonu, serwisowany, bezwypadkowy. Natomiast opisuję różnicę bezwypadkowy, bezkolizyjny. On jest cały w oryginale, natomiast na lewym błotniku było takie malutkie przetarcie, które nic takiego, ale jest widoczne u mnie na stronie. Samochód prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Ja osobiście bym jeszcze przyciemnił szyby i dał ciemną folię na dach. Prezentowałoby się to naprawdę znakomicie. Autko bardzo zadbane. W środku czyściutkie. Jest to wersja Comfort z pakietem Tech, czyli posiada podgrzewane fotele, czujniki parkowania przód, tył, system samoparkujący, natomiast ja osobiście tego nie używam. I bardzo podoba mi się to połączenie jasnego kokpitu, wnęki jasne z tym ciemnym połączeniem. Wygląda to według mnie bardzo, bardzo ładnie. 122 konie, wersja hybrydowa. Samochód idealny do miasta. W automacie. Jak zawsze autko zostanie sprawdzone pod kątem technicznym. Posiadam dodatkowo raport rzeczoznawcy. Tam jest odnotowana grubość powłoki lakierniczej. Ja za chwileczkę zmierzę również grubość powłoki i będzie odnotowana również na sprawdzeniu przedzakupowym, bo zawsze takie sprawdzenie przedzakupowe robię, czyli podłączenie pod komputer, grubość powłoki, sprawdzenie, czy nie ma wycieków, zapoceń. Natomiast przy tym przebiegu to nie powinno raczej nigdy nic wyskoczyć. Pozdrawiam.